Witajcie w odcinku z Minecraft Pojedynki. No, ym, zrobiłem taką serię i dzisiaj, jak widzicie, nie mamy całego świata z T N T kontra jakiś blok, tylko yy, mamy taką arenę. To, jak chyba już się domyślacie, będą te te yy, śnieżne golemy, czyli bałwany po prostu. Kontra dwa zombiaki, tak. Yy, te dwa zombiaki już sobie robimy. I teraz w nich sobie rzucimy to potwór, żeby się, nam się nie paliły. Dobrze, nie... A, nic nie widzę. Dobra. Yy, nie palą się, tak powiedzmy. I zobaczymy, kto to wygra. Czy zombiaki, czy golemy. Może na razie sobie zróbmy im tutaj taką... Nie, nie chciałam robić screena. O, trudno. Tutaj może sobie zrobimy barierę z jakiegoś fajnego, łatwego do zniszczenia bloku. Dobra. Z czerwonego piasku sobie tutaj zbudujemy barierę, żeby te zombiaki nam nie przechodziły. I żeby ich nie atakowały w czasie po prostu, no wiecie. Nie, zombiaku, nie przejdziesz tam. Zły zombiak. No, dobrze. Yy, teraz sobie zrobimy te golemy. Dobrze, mamy, mamy. Yy, tych golemów powinno być przynajmniej siedemnaście. Z tego co liczyłem, to tak. I teraz sobie rozwalimy... Czemu mam takie lagi? Przecież mam sto ileś F P S-ów i takie straszne lagi. Dobrze. To oni niech się tutaj teraz nam biją i zobaczymy, kto to wygra. No. Coś czuję, że zombiaki wygrają, ale zobaczymy. Zawsze im się może ta, ta miksturka skończyć i wtedy będzie po nich po prostu. O nie, na razie zombiaki wygrywają, co mnie bardzo smuci. Bo nie wiem, ko- komu kibicowaliście, ale ja osobiście jestem po stronie golemów. Yy, niech zombiaki przegrają, a te golemy w ogóle się nim nie przejmują. No, coś mi się wydaje, że jednak zombiaki wygrają. Bo z tego co widzę, to nie mają jeszcze żadnych obrażeń. A golemy, a golemów już niewiele zostało. Więc coś mi się wydaje. A poza tym ścieżki nie zadają żadnych obrażeń, tylko odpychają, więc... No ale może... No zobaczymy. Może, może gdybyśmy zrobili ich tutaj z, dwa, z dwieście, to by się im udało, ale mamy tylko siedemnaście. Ej, czemu on mnie atakuje? Nie, on tylko golema. Dobrze. I napiszcie, jak się zmienia skiny, bo nie chcę nim być dłużej. No. Znaczy, no w sumie nią, bo to jest dziewczyna, nie? Alexa to jest dziewczyna, tak? Yy, napiszcie, czy to jest dziewczyna, bo ja nie wiem. Jeśli tak, to nie chcę nią, nią grać. O, dwa golemy zostały. O, jednego zombiaka zabili!
Jednego już zombiaka zabili. Wygraj, wygraj to golemie. Dajesz. Dasz radę. Wygrasz. No nie. Pudło. Jest. Dobra. To jest lepsze niż piłka nożna. Ale dobra. Mm. No, zobaczymy. Jednego zombiaka zabili, czyli macie teraz dowód, że ten, że śnieżki jednak zadają ym, życia, nie? Zobaczymy, kto to wygra. To jest dość długi pojedynek. I ja zdecydowanie chcę pomóc, ale będę używał tej samej broni co on. Czyli śnieżek, żeby nie było. Bo ja go zabiję tym, tym, yy, mieczem i potem będzie, że nie fair. Nie? Dlatego lepiej go będę bił też śnieżkami tak jak on i zobaczymy. Ja mam z tego co widzę lepszego cela niż golem. I zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No dobra, już zostawię go, bo to nie ma sensu. Niech już zabije tego golema. No jak widzimy, zombiaki wygrały. Chociaż je... <laughs> No nie wygrały! Ej, ale co to było? Zombiaki wygrały. I... No, to napiszcie, kto waszym zdaniem wygrał. Moim zdaniem zombiaki wygrały, bo ten... Bo ym, pierwsze golemy <laughs> zginęły, ale potem zombiak się swajczył. Więc ten... Więc niekoniecznie oni wygrali. No więc dobrze. Zostawcie potem lajka, zasubskrybujcie i zostawcie dzwoneczek, aby dostawiać powiadomienia. Napiszcie, jak się zmienia skina. I słyszymy się w następnym odcinku na moim kanale.